Słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale nigdy w życiu nie goliłem się zwykłą maszynką. I to ani jednorazową, ani taką na żyletki. Zawsze używałem elektrycznej, a odkąd włosy na twarzy zaczęły mi się pojawiać w liczbie większej niż trzech, nigdy nie ogoliłem się całkowicie. Zawsze zostawiałem jakiś zarost. Hmm, to może jakiś zakład? Jak będzie milion wyświetleń tego filmu, to ogolę twarz na live'ie. Będę wyglądał, jakbym miał dwadzieścia jeden, a nie trzydzieści siedem lat. dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem. Model maszynki zaliczam sobie jako pracę z wczoraj, a żyletkę z dzisiaj. Dzięki temu będę miał trochę czasu, żeby dogonić obowiązki po świąteczno-noworocznym covidzie, który okradł mnie z sił witalnych. Poza tym samo przygotowanie filmu zajęło masę czasu, bo po wczorajszym sukcesie kleju w sztyfcie znów skusiłem się na bardziej zaawansowaną animację. Udźwiękowienie animacji też było wyzwaniem, bo jak już ustaliliśmy, nie posiadam maszynki na żyletki. Metaliczne sample stworzyłem za pomocą przedmiotu z innych moich filmów. Zgadniecie, co to było?